I witam to gorąco w kolejnym odcinku Dzień Dobry Krypto, Bitcoin Feniks. Mamy wiadomości na piątek już, zobaczcie, jak to szybko leci. I mamy dokładnie czwartego listopada, czyli jesteśmy już po zaduszkach, jesteśmy już w domu, pomału przybliżamy się do kolejnego weekendu. Miejmy nadzieję, że bez choroby, bez kaszlu. U mnie jesteśmy tak gdzieś w połowie, także już pomału, pomału wracamy również do żywych. <laughs> Także sprawdźmy sobie, jak sobie poradził Bitcoin i oczywiście S and P pięćset i inne rzeczy i wiadomości. Miejmy nadzieję, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut powinniśmy skończyć. A więc S and P pięćset traci jeden procent, jeżeli chodzi o Nasdaq, traci jeden przecinek siedemdziesiąt trzy. Mamy do tego dolar, który się umacnia, czyli tutaj mamy wszystko ok, tak? Tak jak zawsze bywało. I przechodzimy sobie na krypto i tutaj widzimy, że ten akurat wzrasta o pół procent, czyli mamy delikatne oderwanie się od spadającego Nasdaqa i od spadającego S and P pięćset. Do tego za chwileczkę wrócimy, co możemy jeszcze tutaj dopowiedzieć, bo wiecie, że my się skupiamy na stablach również, tak? I do tego wrócimy za chwileczkę, e, przy kolejnych wiadomościach, ale projekty, które sobie najlepiej poradziły. Arweave pięćdziesiąt jeden procent, O K B dwadzieścia osiem procent, Fantom dziewiętnaście procent. Można powiedzieć sezon na alty rozpoczęty, tak? Arweave pięćdziesiąt jeden procent wyskoczył w jeden dzień, a projekty, które sobie nie poradziły, to jest WhiteBit Token minus pięć przecinek sześć, Radix minus trzy przecinek osiem i F T X minus dwa przecinek jeden procent. Sprawdźmy sobie nasze stable i tutaj, jeżeli chodzi o Tether, spokojnie po schodach, na razie od siedmiu dni sześćdziesiąt dziewięć niecałe bez dziesięciu do sześćdziesiąt dziewięć trzysta, czyli około czterysta milionów. Sprawdźmy, czy nasz P E G się spina powyżej jeden zero zero dwa. No tutaj ostatnio nie. Byliśmy gdzieś nawet na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć dziewięć. To nie jest jakaś masakra, żebyście mnie tutaj źle nie zrozumieli, ale wszystko tak jak Deso tutaj podpowiada, powyżej jeden zero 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 dwa można jeszcze tutaj druknąć, tak? Czyli jest płynność. A jak widzimy tutaj na jednodniowym, no to tej płynności tutaj ewentualnie nie ma, żeby jeszcze zrobić te druki. A pamiętamy, że ostatnio mieliśmy dwa miliardy praktycznie w jeden tydzień, tak? Więc to trzeba wziąć pod uwagę przy kolejnych newsach, które będziemy brać tutaj. U S D C nadal spada, ale to nie jest jakaś, nie wiem, zobaczmy, czterdzieści dwa pięćset w jeden dzień do czterdzieści dwa, no czterysta milionów było tutaj w tym wypadku, tak? W jeden dzień. Dalej mamy Binance U S D, który jest praktycznie bez zmian, tutaj nic się nie zmienia, dwadzieścia, dwadzieścia dwa nie może przebić nadal. Em, U S D D, sprawdźmy sobie na szybciutko, no i tutaj bardziej nam to podpowie, e, w miesięcznej. W miesięcznej nadal szorujemy tutaj dno, mimo tego, że nawet gdzieś tutaj widziałem wiadomość, że jest taka użyteczność tego, tylko za chwilę do tego dojdziemy. Huobi, no tutaj już praktycznie schodzimy do najniższych pułapów.
Więc, y, sprawdźmy, jak sobie cena jeszcze radzi. No tutaj nic się nie zmieniło. Na ofercie sześćdziesięcioparuprocentowej jesteście, jeżeli macie nadal H U S D, oczywiście na minusie. No i TrueUSD tutaj również pomału zaczyna gdzieś od paru dni, od końca miesiąca pomału do góry podchodzić na gdzieś osiemset dwadzieścia, dwadzieścia pięć, czyli tutaj też nie ma za dużych zmian. Cointelegraph, wsparcie Bitcoina w wysokości dwudziestu tysięcy wygląda na słabe, ale profesjonalni inwestorzy są pozycjonowani neutralnie. Nowe dane pokazują, w jaki sposób handlowcy pro, ponieważ cena B T C nadal napotyka opór w wysokości dwudziestu jeden tysięcy. Więc przez ostatnie dziewięć dni utrzymuje się powyżej dwudziestu tysięcy, ale pogarszające się warunki z tradycyjnych rynków powodują wątpliwość handlowców, czy wsparcie się utrzyma. trzeciego listopada Bank Anglii podniósł stopy procentowe i to wiemy już oczywiście o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. No i teraz pytanie, co zrobią wieloryby? I tutaj wieloryby i producenci, czyli ci animatorzy rynku, czy ci, którzy dają płynność temu rynkowi, wyceniają podobne szanse na bardziej zrzuty cenowe, jednak inne dane wykazują niskie zaufanie, ponieważ B T C zbliża się do wsparcia dwudziestu tysięcy, czyli okej, oni pół na pół, tak jak każdy dzisiaj analityk techniczny, mieliśmy już kapitulację górników i inne rzeczy, e, i pół na pół. Ale widzą, że jesteśmy bliżej wsparcia dwudziestu tysięcy, dlatego, e, są bardziej gdzieś tutaj, e, skorzy na oczywiście shorty, ale zasadniczo nic się nie zmienia, nawet jeśli cena odnosi się do zasięgu dziewiętnastu tysięcy, jeżeli byśmy mieli zejść do dziewiętnastu tysięcy, minęły pięćdziesiąt dni, odkąd Bitcoin ostatnio handlował powyżej dwudziestu dwóch tysięcy. No i tyle tutaj wiemy tak naprawdę z tego, e, artykułu. Cointelegraph, Santander U K ogranicza transakcje kryptograficzne dla swoich klientów. Właśnie to teraz wprowadzili. Niedawno mówiliśmy o tym i dzięki za wszystkie wiadomości, które dodaliście. I tam Santander często się właśnie pojawiał, że to jest nadal możliwe. No w Polsce, y, pamiętam, że miałem duży kłopot, żeby wysłać Santandera cokolwiek, więc, e, nie wiem, to znaczy mój kolega bardziej, ale użytkownicy będą ogra-, ograniczeni do limitu tysiąca funtów na transakcję i całkowity limit trzech tysięcy miesięcznie, czyli nieźle jeszcze. tysiąc na transakcję i całkowity limit trzy tysiące funtów miesięcznie. Międzynarodowa Grupa Bankowa Santander ułożyła limit wszystkich transakcji kryptograficznych dla swoich klientów w Wielkiej Brytanii. Grupa podała ostrzeżenia o oszustwach kryptowalutowych od organów regulacyjnych jako przyczyny jej decyzji. Ograniczenie zostanie egzekwowane od piętnastego listopada. Także jeżeli piętnastego listopada nie będziecie mogli wysłać więcej, no to wiecie dlaczego, tak? No, oczywiście jeszcze można używać innych opcji, e, czyli transferów pozabankowych, czyli powiedzmy inaczej, transferów na konta, tak? E, od razu, e, niekoniecznie z karty używać i wtedy mamy troszeczkę gorsze, e, te wszystkie zaostrzenia. Ale nie obyło się bez krytyki. Tutaj mamy Leję, która na przykład, e, powiedziała o tym, gdzie tutaj to jest. Tu akurat na widzę, hmm, nie pojawia się.
Ale ogłoszenie spotkało się właśnie z krytyką, więc entuzjasta Bitcoin, podcaster i autor Leia powiedziała: pamiętaj, że zakazują tylko tego, co im zagraża. Jeśli to nie jest twój sygnał do zakupu, nie wiem, co jest. Inny użytkownik o imieniu Alexius podzielił, od kiedy mają prawo mówić ci, co możesz, a czego nie możesz robić z własnymi pieniędzmi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Cointelegraph poinformował, że brytyjskie banki Santander poszły w ślady Barclays, zakazując swoim klientom wysyłania płatności do Binance, powołując się na ostrzeżenia Financial Conduct Authority, czyli no, ich finansowego podmiotu, więc tutaj widzimy, że Santander ogólnie, cały cap macie tysiąc limitu na transakcję i trzy tysiące miesięcznie. Z tego, co tutaj czytam. CryptoSlate kropka com z cyklu Ręka rękę myje. Tutaj akurat mamy bankruta górniczego Compute North, który zapłacił swoim najwyższym dyrektorom ponad trzy miliony dolarów świadczeń przed złożeniem wniosku o bankructwo dwudziestego drugiego września, zgodnie z zakładaniem sądu dwudziestego ósmego października. Czyli e, oczywiście mamy tutaj tego bankruta górniczego, tak? Compute North, który najpierw zapłacił swoim, a potem chwilę później wnosi o bankructwo. Także wiecie, że to jest bardzo często bardzo e, podobny przykład z rynków finansowych, jak i tutaj, jeżeli chodzi o górnicze przypadki, że najpierw płaci się swoim, a potem no, tym troszeczkę innym inwestorom nie zostaje na, na wiele. E, więc tutaj widzimy, że akurat tu mamy bankruta, tak? Kolejny górnik, który czytaliśmy wczoraj, również ma problemy, jeżeli chodzi o B T C, ale mamy również B S V i tam T A L, który w tym momencie właśnie zostanie sprywatyzowany i Kelvin Air wykupił praktycznie T A L z giełdy i będzie po prostu prywatną firmą. Także widzimy, że tu nie tylko B T C stoi w tym momencie, jeżeli chodzi o to, co się dzieje, ale również na B S V można mieć tymczasowe problemy. Tylko że jeden będzie działać przy pięciu dolarach, drugi niekoniecznie, jeżeli chodzi o opłatę za bloki. Na przykład przy cenie takiej, nie? Jeżeli byśmy mieli, nie wiem, B T C dzisiaj po pięć tysięcy, a B S V po pięć dolarów, to wiem dokładnie, który by sobie lepiej radził, jeżeli chodzi o makro, tutaj bez żadnych jakichś zawirowań i kolejnych upadków górników, e, projekt radził, tak? Więc tutaj będziemy sobie czekać oczywiście, dlatego cena w jednym przypadku jest najważniejsza, w drugim to, co się dzieje poza ceną. Ostatnio Litecoin widzimy tutaj mamy na piedestale, bo miał wzrosty dwa, MoneyGram, o ile dobrze pamiętam, go dodał tutaj do swojej aplikacji jako trzecie aktywo i wszyscy już tu teraz mm, widzą dwieście trzysta procent nawet do lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwieście procent. Dlaczego miałby wtedy wzrosnąć? Chodzi tutaj o jego halving, zmniejszając nagrody blokowe o pięćdziesiąt procent.
Litecoin przeszedł dwa halvingi od momentu uruchomienia w październiku dwa tysiące jedenastego. Pierwszy miał miejsce w sierpniu dwa tysiące piętnastego, która zmniejszyła nagrodę blokową z pięćdziesięciu L T C do dwudziestu pięciu. Drugi miał miejsce w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego, która obniżyła nagrodę z dwudziestu pięciu do dwunastu i pół. I co ciekawe, każde zdarzenie tego halvingu Litecoina miało miejsce po niestabilnym cyklu cenowym L T C, a mianowicie ogromnej pompy cenowej, a następnie podobnie masywnej korekty dna ceny i odzyskania do lokalnego topu, czyli gdzieś tutaj jesteśmy na tych najniższych, lokalny szczyt najpierw, potem mamy halving i jeszcze po szczycie ma być tutaj pompa, jeżeli byśmy poszli, e, tym torem, tak? Trzeci halving Litecoina ma nastąpić w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tymczasem analitycy rynku już wskazują, że cena L T C przechodzi taką samą trajektorię, czyli gdzieś tutaj się zbliżam, tak jak widzicie. I w cotygodniowym czasie R S I i M A C D zmieniły się wyjątkowo na wyprzedane, co zbiegło się z dniem, z dnem rynku przed poprzednimi wydarzeniami o połowę. W ten sposób analityk uważa, że jest to silna wskazówka dla kolejnego dużego rajdu cenowego. No, pamiętamy, że Litecoin zawsze początkował, e, gdzieś tam ruch wysoki, wyższy, czy, e, ten bardziej, e, w kierunku, e, nieba, czyli góry na B T C również, tak? No i pytanie, czy cena L T C osiągnie sto osiemdziesiąt dolarów do lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, e, bo teraz znalazł się na najniższym poziomie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego czterdziestu dolarów, czyli sto osiemdziesiąt dolarów z czterdziestu, no to mamy faktycznie wtedy oczywiście, mm, takie wzrosty. No i tutaj musicie już sobie sami odpowiedzieć, czy Litecoin zapoczątkuje najpierw rajd innych krypto, bardziej B T C również, a czy halving spowoduje to, że będzie pierwsza pompa przed halvingiem, potem spadek i druga pompa po halvingu. No gdzieś tutaj widzimy sto osiemdziesiąt dolarów. Blockworks, uczestnicy branży powiedzieli, że usunięcie kilku E T F związanych z kryptowalutami może stać się globalnym trendem, biorąc pod uwagę, że emitenci mogą zostać zmuszeni do porzucenia podobnych produktów inwestycyjnych sprzedawanych wokół wzrostu rynku. I czego to jest następstwem? Czyli Cosmos Asset Management złożył w celu usunięcia Cosmos Sell Bitcoin Assets E T F i Cosmos Sell Ethereum Access E T F C B O E w Australii. Czyli tam widzimy, że już zostaje to usunięte. Handel ma zostać zatrzymany w oczekiwaniu na wyniki aplikacji i C B D C i C P E T, które rozpoczęły się w maju, inwestują w krypto poprzez Bitcoin Investments E T F i Ethereum. W zeszłym roku na kanadyjskiej giełdzie w Toronto oba fundusze Cosmos miały mniej niż jeden milion dolarów aktywów. C B D C spadło około dwadzieścia pięć procent od samego początku, podczas gdy C P E T zmniejszył się o dziewięć i pół procent. Dyrektor generalny Cosmos Dan Adam powiedział Bloombergowi w oświadczeniu, że firma mocno wierzy w klasę aktywów i jest rozczarowany tym wynikiem. Anand nie zwróciła od razu prośby o komentarz. No i tutaj po prostu widzimy, że E T F-y nie cieszą się takim powodzeniem, jakim miały na różnych aktywach, powiedzmy na różnych kontynentach nawet. Australia, tutaj mamy Toronto. No i pytanie, czy to doprowadzi do kolejnych usunięć różnych rynków, e, E T F na całym świecie.
No i teraz powinniśmy sobie zadać również pytanie, gdzie ta instytucjonalna adopcja, tak? Jeżeli chodzi o firmy, które miałyby oczywiście wchodzić w to. I niektórzy twierdzą, że zbliża się więcej wycofywania właśnie takich E T F-ów. I za każdym razem, gdy klasa aktywów doświadczy rzezi, i o tym mówi Geraci dla Blockworks, widzimy tutaj mniejsze zainteresowanie. I powinniśmy obserwować w tym momencie największy E T F typu blockchain jest E T F Transformational Data Sharing, E T F Amplify, E T F Block, który trafił do Stanów Zjednoczonych w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. Fundusz ma około czterysta czterdzieści milionów dolarów aktywów. Blok, który spadł około pięćdziesiąt siedem procent od początku roku, odnotował wypływy netto w wysokości prawie sześćdziesiąt milionów dolarów w dwa tysiące dwudziestym drugim, w tym trzydzieści milionów dolarów w ciągu ostatniego miesiąca. Wiele produktów związanych z kryptowalutami podobnych do Block trafiło na rynek, gdy S E C nadal odrzucała E T F-y typu spot Bitcoina w U S A, powiedział Geraci. Ale nawet fundusze blockchain uruchomione przez gigantów zarządzania aktywami BlackRock, Fidelity Investment i Charlesa Schwaba na początku tego roku mają mniej niż czterdzieści milionów dolarów w łącznych aktywach. Nawet Lara Krieger, redaktor naczelna firmy zajmującej się danymi VettaFi, zgodziła się, że wiele kryptowalutowych funduszy E T F zostanie zamkniętych, powołując się na malejące zainteresowanie doradców i słabe przepływy, ale mamy tutaj właśnie te grube E T F-y, które nadal funkcjonują. Na przykład mamy ProShares Bitcoin Strategy E T F BITO, odnotował w październiku trzydzieści trzy miliony dolarów wpływów netto. Inne podo-, podobne fundusze nadzorowane przez Simply Asset Management, Valkyrie Investment, VanEck i Hashdex odnotowały zaledwie dziesięć milionów dolarów łącznych wpływów w ciągu miesiąca, łącznych, czyli wszystkich razem. Także nadal tej instytucji tutaj, można powiedzieć, nie widać w tym momencie, ale może to się zmieni już niedługo. Cointelegraph, cena Matic przygląda się dwustuprocentowym wzrostom w związku z przyjęciem Polygon przez Instagram i J P Morgan. Lista głośnych partnerów Polygon jest coraz dłuższa, a Disney, Starbucks i Robinhood już wchodzą na pokład swojego blockchaina. Warto zauważyć, że Meta, firma macierzysta Instagrama, wyznaczyła Polygon jako swojego pierwszego partnera na swoich nadchodzących narzędziach non-fungible, czyli N F T po prostu. Tymczasem gigant bankowy J P Morgan wykorzystał Polygon do przeprowadzenia pierwszej transakcji na żywo o wartości około siedemdziesiąt jeden tysięcy dolarów na publicznym blockchainie, co oznacza konkretny krok w kierunku integracji kryptowalut. Matic narzędzie i token do stakeowania w ekosystemie blockchain Polygon wzrósł po ogłoszeniu ponad trzynaście procent do prawie dziewięćdziesięciu ośmiu centów. No teraz widzimy, że oczywiście on tutaj, e, spadł, ale zobaczmy, zobaczmy teraz. Polygon gdzieś tam jest w pierwszej dziesiątce chyba, czy dwudziestce, no, dziesiątka, prawie, prawie dziesiątka. Mamy dziewięćdziesiąt pięć centów, tak, dziewięćdziesiąt pięć centów, także z dziewięćdziesięciu ośmiu po tych wynikach. No i tutaj cena Matic zbliża się do przełamania tego. Na wykresie dziennym Matic namalował konfigurację typu kubek i uchwyt, <laughs> czyli te stare analizy się przydają jednak. Gdzie to tutaj jest? Tutaj. A więc macie ten kubek, filiżanka i uchwyt, który może go wystrzelić gdzieś tam na dwa pięćdziesiąt, tak? Jeżeli byśmy tutaj mieli dalej te wiadomości. Wszystko zależy oczywiście od B T C federalnej. No, federalnej już troszeczkę mniej, jak widzimy. Teraz będziemy mieć ten okres, to, to się tak znowuż, e, zapętla, że za chwilę dane o, e, będą o tym, czy inflacja wzrosła, czy spadła.
Potem będzie informacja o bezrobociu. Potem znowu na koniec miesiąca będziemy się przyglądać temu, co się przyglądaliśmy niedawno, ale pytanie, jak sobie Polygon poradzi. Widzę, że Polygon jest takim jednym z bardziej wymienianych na kolejną hossę, które można by tutaj gdzieś wyśrubować albo mieć w swoim gdzieś jakimś zapleczu, tak? Więc no, tutaj często jest przypominany ostatnio, jeżeli chodzi o również partnerstwo. Use the Bitcoin mówi o tym, że Bitcoin utrzymuje się, czyli B T C, powyżej dwudziestu tysięcy dolarów, gdy dolar się umacnia. I pomimo obecnej siły dolara amerykańskiego, widzieliśmy tutaj, bo to śledzimy praktycznie, e, na bieżąco, dolar się umacnia, czyli powinien i Bitcoin, B T C, krypto powinny spadać w tym momencie, jak i, em, również giełda, tak? O tym właśnie mówiliśmy. I pytanko jest pewne dla wszystkich, ale to zaraz do tego przejdziemy. Warto wziąć pod uwagę, że największe aktywo cyfrowe na świecie było notowane kilka tygodni temu poniżej dwudziestu tysięcy dolarów, dlatego jest to bardzo istotna rzecz dla B T C, który pokazuje siłę wśród spadających aktywów i innych walut. Bitcoin nadal jest notowany powyżej dwudziestu tysięcy w momencie, gdy rynki spadły po ostatnim spotkaniu F O M C. Pomimo faktu, że Bitcoin i inne aktywa cyfrowe spadły w ostatnich godzinach, niedźwiedzie nie były w stanie sprowadzić Bitcoina do regionu cenowego dziewiętnastu tysięcy. No i to jest pytanie do Was. Skoro mieliśmy ostatnio dwa miliardy dodania na Tetherze, tak? dwa miliardy w jeden tydzień. Pytanie, gdzie one się podziały teraz? Czy one są już wykorzystane do tego, żeby utrzymać B T C powyżej dwudziestu tysięcy, czy idą po prostu na inne cele? Druga sprawa, to pamiętajmy, że jeżeli tylko biorąc pod uwagę słowa D E S O, dolar się umacnia, tutaj jak widzimy, to ten P E G nam się zaczyna nie spinać. Chodzi tylko o P E G powyżej jeden zero zero dwa, kiedy dolar się umacnia. I tutaj po tych dwóch miliardach możemy nie zobaczyć kolejnego dodruku jednego miliarda, tak jakby wszyscy chcieli, e, teraz, żeby to, to, to było i, e, by to oznaczało oczywiście jakąś instytucjonalną adopcję, tak? Więc widzimy, że tutaj na razie od siedmiu, nie, dokładnie od końca miesiąca, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, około trzech, czterech dni nam się tutaj nie spina ten P E G powyżej jeden zero zero dwa, żeby mieć kolejną, powiedzmy, dodatkową funkcję dodania kolejnych pięciuset milionów czy miliarda. I pytanie, czy to będzie utrzymane. Dlatego wydaje mi się, że dwadzieścia tysięcy zostało bardzo mocno utrzymane dzięki właśnie tym różnym opcjom, które są poza mocą B T C, a które są gdzieś tutaj w naszych stablach. I będziemy sobie obserwować to dalej, czy tak naprawdę jest. Crypto Briefing, Terra Do Kwon jest w Europie po ucieczce z Singapuru. Według raportu K B S, dyrektor generalny, i tutaj właśnie mamy oczywiście naszego Do Kwona Bożyszcza krypto do niedawna, nawet gdzieś tutaj partnera specjalnego polskich projektów nie tylko, głowa, która naprawdę mogła tutaj niejedną sakiewę pieniędzy tylko na mowie o tym panie przygarnąć do siebie, bo to był taki człowiek anioł krypto, który nadal jest poszukiwany, bo zbiegł z Singapuru i Korei Południowej. Nie jest jasne, czy prokuratorzy znają dokładną lokalizację Kwona i czy są w stanie przeprowadzić aresztowanie. Do Kwon, dyrektor generalny nieudanej firmy stablecoina Terraform, podobno mieszka w Europie. A z nielegalnym paszportem można go uznawać za nielegalnego imigranta w każdym miejscu, w którym przebywa. No chyba że to już jest nie Do Kwon, tylko Do Lady Kwon. Tego też nie wiemy, bo dzisiaj przy dzisiejszej technologii to można wiele zrobić. Ale takie mamy krypto, taki mamy klimat i takie osoby właśnie są perełkami naszego świata. A przynajmniej były. The Block. PayPal odnotowuje sześć przecinek osiem miliarda dolarów przychodów netto w trzecim kwartale. Przewyższa nawet szacunki Wall Street. Zysk na akcję Gap wyniósł jeden przecinek piętnaście dolara w porównaniu z szacunkami Street wynoszącymi zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć, czyli dziewięćdziesiąt sześć centów. E P S wzrósł o dwadzieścia sześć procent od roku. Firma PayPal zajmująca się płatnościami, tutaj widzimy, nieźle sobie radzi, więc PayPal podał, że jego całkowity wolumen płatności wzrósł o dziewięć procent kwartał do kwartału, osiągając w tym okresie trzysta trzydzieści siedem miliardów dolarów. Venmo stanowiło sześćdziesiąt trzy miliarda dolarów kwartalnych danych. Osiągnęliśmy dobre wyniki w trzecim kwartale, powiedział prezes i dyrektor generalny Dan Schulman. Będziemy nadal inwestować wbrew naszym kluczowym priorytetom, aby umocnić naszą wiodącą pozycję w płatnościach cyfrowych i handlu. Notoryczny fundusz kryptograficzny, który ogłosił upadłość po spadku bitcoina do dwudziestu jeden tysięcy dolarów, niespodziewanie otrzymał jeden milion dolarów na Ethereum z jednego ze swoich adresów giełdowych. Takie działania skłaniają do zastanowienia się nad stwierdzeniami kierownictwa Tracy o braku środków na opłacenie inwestorów. W lipcu Kyle Davis i Susu, współzałożyciele Three Arrows Capital, żałowali, że stracili mnóstwo pieniędzy z powodu nieoczekiwanego krachu bitcoina, który pociągnął za sobą cały rynek. Jednak obaj handlowcy kategorycznie odmówili wypłaty przed implozją, czyli że tutaj nie było nawet co wypłacać. A po złożeniu wniosku o upadłość fundusz dał do zrozumienia, że nie ma znaczących środków na pokrycie swoich zobowiązań. Wkrótce potem użytkownicy znaleźli jacht Susu o wartości pięćdziesięciu milionów dolarów, kilka domów w Singapurze i inne aktywa, które można było wykorzystać do spłacenia. Ostatni transfer jednego miliona dolarów do O K X, albo bardziej od O K X, pokazuje, że współzałożyciele trzy A C mogą mieć ukryte fundusze w prywatnych portfelach i giełdach kryptowalut niezwiązanych z ich nazwiskami. Więc znaczy już chyba nic nie jest w stanie zdziwić tutaj, w tym świecie. Decrypt, przychody Coinbase spadły o dwadzieścia osiem procent, ponieważ wolumen transakcji spada na brutalnym rynku niedźwiedzi. Przychody z transakcji spadły o czterdzieści cztery procent w porównaniu do drugiego kwartału, ponieważ mniej użytkowników było aktywnych na giełdzie kryptograficznej, czyli PayPal do przodu, Coinbase niekoniecznie, więc tutaj zgodnie z listem do akcjonariuszy firmy Coinbase liczba użytkowników dokonujących transakcji w miesiącu spadła o pięć procent, a wolumen transakcji spadł o dwadzieścia siedem procent w trzecim kwartale, który zakończył się trzydziestego września. Giełda odnotowała, że całkowita wartość aktywów na swojej platformie wzrosła o cztery procent z dziewięćdziesięciu sześciu miliardów dolarów do stu jeden miliardów dolarów. Rzeczywisty wolumen obrotu na platformie największej jedynej giełdzie kryptowalut w Stanach Zjednoczonych spadł z dwustu siedemnastu miliardów do stu pięćdziesięciu dziewięciu. Ale firma poinformowała, że jego przychody z subskrypcji i z usług wzrosły w trzecim kwartale ze stu czterdziestu siedmiu milionów dolarów do dwustu jedenastu. Firma podkreśliła również ostatnie umowy z BlackRock i Google na swojej liście do akcjonariuszy, sugerując, że jest optymistycznie nastawiona do przejęcia instytucji. Twierdzi się, że dwadzieścia pięć procent ze stu najlepszych funduszy hedgingowych to klienci Coinbase, a wiemy, że Coinbase poparł pozew przeciwko Departamentowi Skarbu U S A w sprawie usankcjonowania adresów portfeli związanych z usługą mieszania Ethereum Tornado Cash i przedstawił opinię Amicus na poparcie Ripple i Grayscale w ich bitwach sądowych Securities and Exchange. Także tutaj widzimy, że no, okej, inwestują tutaj grubi, powiedzmy inwestorzy, czyli mamy tutaj BlackRock i Google, ale to, co widzimy jasno, to, że nie ma nadal tego zainteresowania. O, powiedzmy tak delikatnie, zainteresowania. The Block, głosowanie w sprawie rozporządzenia MiCA w Unii Europejskiej odroczono do lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także tutaj jeszcze nie będzie nic dokładnie wiadomo, jeżeli chodzi o tą MiCę pod względem regulacji, również w krypto. Dopiero dowiemy się w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tłumaczenie tekstu MiCA musi zostać zakończone przed oficjalnym przyjęciem przepisów. Także będzie to przetłumaczone na dwadzieścia cztery języki urzędowe Unii Europejskiej, ale ponieważ tekst jest techniczny i obszerny, przyjęcie rozporządzenia oczekuje się teraz na luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego według rzecznika parlamentu. Tokeny fanów są bardziej ukierunkowane na użyteczność niż N F T, mówi dyrektor generalny Socios Aleksander Dreyfus, wykracza poza cyfrowe kolekcje, dzieli się swoim wymarzonym finałem Mistrzostw Świata. E, więc zobaczmy. Socios podpisał w sierpniu umowę o wartości stu milionów dolarów z europejskim gigantem piłki nożnej F C Barcelona, nabywa-, nabywając dwadzieścia cztery i pół procent udziałów w niedawno utworzonym Centrum Tworzenia Treści Barca Studios i stając się strategicznym partnerem technologicznym w dążeniu do przedsięwzięcia Web trzy zero. Z prawnego punktu widzenia Barcelona była zobowiązana do utrzymania pięćdziesiąt jeden procent udziałów w Barca Studio, obecnie przemianowanej na Barca Digital Entertainment, sprzedając pozostałe czterdzieści dziewięć procent udziałów w ramach podzielonej umowy spółce Orpheus Media, należącej do Socios i katalońskiej korporacji medialnej. Oczekuje się, że strategiczne partnerstwo technologiczne Socios z Barceloną obejmuje pełne spektrum doświadczeń Web trzy zero, tokenów fanów N F T po integrację w metaversie. I dlaczego on faworyzuje tokeny fanów, czyli chodzi tutaj o założyciela Socios? Nie złapaliśmy pociągu do szumu N F T, ponieważ trzymaliśmy się naszego produktu, powiedział Dreyfus. Uważamy, że tokeny fanów są znacznie bardziej skalowalnym i opartym na narzędziach produktem z perspektywy Web trzy zero dla branży sportowej niż N F T.
jakie znamy dzisiaj. No, pewnie tutaj chodzi o to, że można sobie narysować, jak to w sztuce współczesnej albo w sztuce, która była gdzieś tam w Meksyku bardzo e, do niedawna uważana za, za dochodową, dopóki e, gdzieś tam regulacje nie weszły, czy sztuka współczesna również, gdzie ktoś mógł sobie namalować kwadracik i sprzedać to za pięćdziesiąt milionów, żeby ktoś odkupił to gdzieś na drugiej kuli ziemskiej za kolejne pięćdziesiąt milionów, dopóki regulacje temu też się nie przyjrzały. Tutaj widzimy, że jest troszeczkę inaczej niż tylko ta sztuka kwadracika, skały, tylko mamy jeszcze za tym rzeszę fanów, tak? Mamy za tym oczywiście piłkarzy, którzy to reklamują, także skala tego w porównaniu nawet tej użyteczności, tego sentymentu do piłki nożnej jest dużo większa niż w przypadku jakiegoś obrazka, który ktoś widzi i mówi, a to jest pięćdziesiąt milionów warte. Tak, bo mam taką wenę i tyle za niego dam. A to, że ktoś ode mnie odkupi, bo coś tam ma też w tej wenie, co ja też ją widzę, no to okej. Tutaj oczywiście chodzi o socios i fan tokeny. Pewnie ma rację, jeżeli chodzi o to. Wydobycie bitcoinów w wodospadzie Niagara idzie nie do końca tak, jakby miało iść. Zanieczyszczenie hałasem, czyli wydobycia bitcoinów w wodospadzie Niagara doprowadziło do tego, że ratusz nakazał zamknięcie, czyli po prostu władze, dwóch głównych operacji, dopóki nie podejmą działań w celu zmniejszenia hałasu wentylatorów chłodzących, ale jak dotąd tylko jedna została zastosowana. Miejscowi skarżą się na ciągły nawiedzający szum ze strony Blockfusion i amerykańskiego bitcoina, które założyły sklep odpowiednio w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Mieszkańcy kiedyś cieszyli się stałym rynkiem słynnego wodospadu, ale twierdzą, że nie słyszą go już, bo przez hałas wydobycia bitcoinów. Brzmi jak odrzutowiec siedem cztery siedem, powiedział dziennikarzom mieszkaniec Frank Peller. siedemdziesięciolatek mieszka pod ponad milę od amerykańskiego tutaj tego wydobycia bitcoina i najgłośniej jest rano, w nocy i przy dużej wilgotności wietrze. Pomimo podjęcia drastycznych środków, aby to zablokować, takie jak noszenie słuchawek, miejscowi czuli się, że nie mają innego wyjścia, jak tylko szukać kroków prawnych. Nawet burmistrz Niagara Falls, Robert Brastanino, zgadza się, że hałas związany z wydobyciem bitcoinów to za dużo. Zanieczyszczenie hałasem w tej branży nie przypomina niczego innego, co tam było. Gwałtowna fala skarg sprawiła, że tutaj władze ogłosiły moratorium na nową działalność wydobywczą pod koniec zeszłego roku i zmusić amerykańskie tutaj te firmy wydobywcze Bitcoin i Blockfusion do zaprzestania działalności do czasu spełnienia surowych limitów. I ostatnia już wiadomość, F T X wchodzi na rynek jako pierwsza licencjonowana giełda kryptowalut w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Co zaplanował Sam Bankman-Fried, tutaj się zastanawia. Umożliwia to nam wdrożenie regulowanych produktów pochodnych kryptowalut i usług handlowych dla kwalifikowanych inwestorów instytucjonalnych w całym regionie, twierdzi firma. A we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego konkurencyjna duża giełda Binance ogłosiła, że otrzymała licencję również od dubajskiego Urzędu Regulacji Aktywów Wirtualnych po uzyskaniu tymczasowej licencji w marcu zeszłego roku. Dużo się ostatnio mówi, przy, przyznam szczerze, jeżeli słuchacie różnych tutaj influencerów i nie tylko F T X, ostatnio schodzi troszeczkę na taki szary plan. Nie wiem, czy zauważyliście em, takich projektów, które mogą mieć tam jakieś problemy, delikatnie, czy to z prawem, czy to z funduszami, nie wiadomo skąd one tam przychodzą, pochodzą. Em, nie wiem, czy pamiętacie, tak na koniec się was zapytam, co to jest klątwa stadionowa?
Jeżeli chodzi o nazwę. Nie wytłumaczę jej teraz, ale chciałbym się dowiedzieć, czy pamiętacie, co to jest klątwa stadionowa, jeżeli by chodziło o F T X i druga, którą wymieniliśmy w audiobooku, to był, o ile dobrze pamiętam, Crypto kropka com. Dajcie znać, czy pamiętacie. Takie zadanie domowe, a przypomnę o tym na kolejnej audycji. Życzę wam wspaniałego dnia, jak zawsze, i w zdrowiu, <laughs> na pewno w zdrowiu. I tyle. Pomału zbliżamy się już po tych halloweenowych ekscesach. Powiem wam szczerze, że za dużo. Tu, tu w Ameryce, jak obchodzą te Halloween, to jest, to jest jak prawie święto. Tak siedemdziesiąt procent świąt. W Polsce to tam praktycznie nie ma. Anglia to też tam trochę wariatów jest. Też można powiedzieć od tej strony, ale tu co się dzieje? Ja się nie dziwię, że potem dzieci mają złe sny, cokolwiek się tam zaczyna dziać w okolicach Halloween, a potem po prostu trzeba ich... Dobra, już są święta. Spokojnie, już jest okej. Także życzę wam jeszcze raz wspaniałego dnia. No i pamiętajcie, dajcie znać, czy w waszych rejonach też jest tak halloweenowo grubo. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.